Siemano mordeczki, jesteśmy właśnie po majówkowej wyprawie na bolenie i szczupaki.
Dokładnie, przez cztery dni sprawdziliśmy dla Was kilka nowości na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Wiele z tych wędek to totalne uniwersale, którymi można łowić bolenie, szczupaki i również sandacze. Wędeczka S G dwa, dwieście siedemdziesiąt cztery centymetry długości, shore game do gramów sześćdziesięciu wyrzutów. Uniwersalny kij, przede wszystkim pod szczupaki na średniej wielkości przynęty.
Właśnie rozdziewiczyłem wędkę, na którą w tą majówkę udało mi się wyrównać mój rekord w bolenia siedemdziesiąt pięć centymetrów. Co mogę o niej powiedzieć? Wędka e, wysokiej klasy, e, jeżeli chodzi o trzymanie, bardzo wygodna. Łowiłem e, nią z kołowrotkiem Quick trzy cztery tysiące, który ma bardzo głęboką szpulę. Wędka troszeczkę taka nietypowa jak na bolenia, bo to jest wędka aż do sześćdziesięciu gram. Jednak przy tej dużej rybie sprawiła mi dużo frajdy.
Łowiłem tym kijem przynętami do dwudziestu centymetrów, smukłymi bez obciążenia. dziewiętnastocentymetrowe Reapery już z obciążeniem, takie większe, nie smukłe, już ciężej było tym rzucać. Także smukłymi przynętami do dwudziestu, obrotówki, jerki dwunastocentymetrowe, sprawdza się to dobrze. Bardzo dalekie rzuty, kołowrotek tu jest Quick trzy cztery tysiące. On dobrze mi się sprawdził przy boleniach, ta rączka. Wygodnie mi się łowiło tą rączką bolenie, to jest ciekawe, ale już fajniej łowiło mi się tym Quickiem cztery, który ma bardziej okrągłą rączkę przynętami szczupakowymi.
Jeżeli chodzi o branie tego bolenia, można powiedzieć, że w którymś momencie przynęta stanęła w miejscu, jakbym zahaczył wielki konar, który leży pod wodą. Nie działo się nic. Mocno zaspawany miałem kołowrotek, co było moim błędem. Na szczęście kotwicę od Ping-ponga wytrzymały, popuściłem hamulec, ryba zaczęła robić mocne odjazdy i była tylko piękna zabawa. Także można powiedzieć, że dzięki temu, że wędka miała bardzo dobrą amortyzację, udało mi się wyholować tą rybę z sukcesem.
To jest następca serii M P P dwa i co muszę powiedzieć, że naprawdę ta seria zyskała. Wędki są bardziej cięte, są smuklejsze branki przede wszystkim, lżejsze są te kije, więc myślę, że jest to dość budżetowa wersja, ale ciekawa propozycja.
Podbierzcie go, jaki gigant! Jest! Jaki wielki! Brawo!
Rozdziewiczyłem wędeczkę, na którą łowiłem najwięcej na tym wyjeździe. To jest Savage S G dwa, dwieście pięćdziesiąt centymetrów, pięćdziesiąt sto dziesięć gramów, czyli taka dość lekka wędka, ale łowiłem nim swimbaitami dwudziestocentymetrowymi, gumami do dwudziestu centymetrów, jerkami oraz spinnerbaitami.
Na tą wędkę najmniej łowiłem, ale zaskoczyło mnie to, że taką wędkę w całym zestawie razem z plecionką możemy kupić już w okolicach pięciuset pięćdziesięciu złotych. Także dla początkującego spinningisty, których bawić chce się castem, gorąco polecam.
Co mnie tutaj bardzo zaskoczyło przy tym zestawie, że jest dość smukły. To jest następca M P P dwa. Pamiętam, jak łowiłem M P P dwa do dziewięćdziesięciu gramów wyrzutu. Ta wędka była taka solidna, gruba. Ten blank jest tutaj smuklutki, jest cały zestaw z tym quickiem, jest bardzo lekki i naprawdę jest ta wędka na tyle cięta, że nią się bardzo komfortowo y, rzuca. Kołowrotek, bardzo niska półka, dwieście trzydzieści parę złotych, y, koszt na półce. Y, Co mogę powiedzieć, to jest to, że zaskoczyła mnie odległość rzutów, jakie można mm, osiągnąć tym kołowrotkiem. Aczkolwiek trzeba przyznać, że ja już troszeczkę tego doświadczenia w multiplikatorach mam. I kontrolowałem tutaj palcem, gdy mi ta plecionka chciała robić brodę, aczkolwiek kilka brud yy, było. Jedyny mankament tego kołowrotka to bardzo, yy, że tak powiem, yy, hamulec yy, z, o małej sile, ponieważ praktycznie przy każdym zacięciu brań on jak, jakby się nie ustawiło, to będzie, będzie starał się troszeczkę z tej, z tej roli e, wybierać. Ale to jest mankament, który za te pieniądze e, można zdzierżyć. Odległości rzutów są oszałamiające.
Kołowrotek bardzo ładnie wypuszczał plecionkę, były dzięki niemu bardzo dalekie rzuty, nawet przynętami około stu trzydziestu gram. Plecionka zero dwadzieścia cztery od Hype Tackle pozwalała na to, żeby posłać naprawdę daleko.
S G cztery Shore Game dwieście siedemdziesiąt cztery centymetry do trzydziestu gramów. Najbardziej uniwersalna wędka ze wszystkich, które tutaj testowaliśmy na tym wyjeździe i najbardziej uniwersalny zestaw.
Wędka bardzo mi przypadła, gdyż uważam, że bardzo jest czuła przede wszystkim. Przy rzucaniu nawet obrotóweczkami czy jakimiś mniejszymi gumami, każda trawka, każde uderzenie skutkowało tym, że na początku chciałem cały czas zacinać.
Pięknie nawinięta plecioneczka. Tutaj jest plecionka zero piętnaście. Tej plecionki wchodzi tutaj spokojnie aż trzysta metrów. Bardzo przyjemna rączka. Bardzo mi się tą rączką fajnie łowiło przynętami szczupakowymi.
Bardzo przypadła do gustu również mojej kobiecie Alicji, którą tutaj gorąco pozdrawiamy. Na pewno zorganizuję jej taką wędkę, żeby mogła w przyszłości nią łowić. Skomponowała, skomponowany ten zestaw był razem z kołowrotkiem Quick cztery.
Co ciekawe, to jest do trzydziestu gramów wędka, ale ona jest bardzo cięta, ma duży zapas mocy. Rzucałem tą wędką przynętami nawet po szesnaście centymetrów długości. Używałem obrotówek dużych. Używałem nawet jerków dziesięciocentymetrowych tą wędką. Ona jest dość cięta, także sprawdzi się dobrze na pewno na sandacze. Marek i Alicja łowili nią bolenie. Przy boleniach oczywiście się ona im sprawdziła, ale jest to wędka o, o dużej mocy, dlatego przy boleniach aż tak mocno nie pracowała, dlatego tutaj trzeba było się posiłkować mocno hamulcem z kołowrotka. Każda osoba, która weźmie ten zestaw do ręki, na pewno zaskoczy ją czułość, ale to dopiero zobaczycie nad wodą. Każda trawka, źdźbiełko, jest wszystko mega przenoszone tutaj na tą wędkę, więc nie ma szans, abyście przeoczyli nawet najdelikatniejsze branie.
Pięknie, ala. Mały, ale wariat.
Kolejna wędka Savage Gear S G cztery Swimbait do stu trzydziestu gram, długość dwieście trzydzieści osiem, widzimy jeden plus jeden.
No jest to typowo pod swimbajty wędka, aczkolwiek łowiliśmy nią również jerkami i gumami. sto trzydzieści gramów, ale naprawdę fajnie pracuje pod rybą, co było widać tutaj na holach Marka, gdzie miał te ryby po dziewięćdziesiąt centymetrów i już te ryby e, pięknie, pięknie mu na tej wędce e, chodziły. Zarówno cięta, szybka wędka, e, daje nam to dalekie wyrzuty w połączeniu z kołowrotkiem Quick sześć. Quick sześć jest to prawdopodobnie następca e, D A M Optimus trzysta jeden, czyli kołowrotka, na którego bardzo dużo łowiłem, więc dużo oczekiwałem e, wobec tego kołowrotka. Co mogę powiedzieć? Nie zawiodłem się. E, Oczywiście hamulce, no to tak jak we wszystkich Quickach, e, je trzeba po prostu czasami się odblokują, trzeba je ręcznie uruchomić, żeby poprawnie Działały, ale jak się ten kołowrotek dobrze ustawi, tu nie ma wiele ustawień, to naprawdę łowimy komfortowo i przez cały dzień można nie mieć nawet ani jednej brody. Trzeba powiedzieć, że to nie jest jakiś ultra drogi kołowrotek, a obsługuje przynęty nam spokojnie te sto trzydzieści sto czterdzieści gram.
Na tą wędkę łowiłem naj, najwięcej. Bardzo przypadło mi go do, do gustu, złapałem największe szczupaki, czułem naj, najmniejsze pyknięcia, mniejsze brania. Do tego podłączyłem multiplikator Quick numer sześć. Byłem bardzo zaskoczony odległościami, jeżeli chodzi o rzuty. Bez problemu obsługiwa, obsługiwała plecionkę Hype Tackle zero dwadzieścia cztery. Co mógłbym jeszcze powiedzieć, jeżeli chodzi, no mały mankament, co dam musi dopracować na pewno hamulec w tych multiplikatorach. Także wędeczka z wyższej półki, ale naprawdę godna polecenia.
Także pozycja jak najbardziej e, ciekawa. Zalecam tutaj zastosowanie takiej plecionki, jak tutaj zastosowaliśmy, e, zero dwadzieścia cztery czterosplotowej. Aczkolwiek powiem Wam, że cztery sploty zero dwadzieścia cztery to nie jest to, to zero dwadzieścia pięć dziewięć splotów. Tu udało nam się zerwać przynęty. Zerwałem jerka przy wyrzucie, gdzie, gdzie, gdzie mi się zrobiła broda, więc jeśli chcecie mieć stuprocentową pewność, że nie chcecie tracić w ogóle przynęt, zastosujcie plecionkę zero dwadzieścia pięć dziewięć splotów. Co? Co? Metrówka?
Uważam, że była na tyle czuła, że można byłoby porównać ją nawet do wędek, które można kupić w pracowni.
To już, kurde, piąty rzut i wędka rozdziewiczona. No, no, no.
Przed nami nowość, to jest tak naprawdę zeszłoroczna, ale jest cały czas na topie wędka Salmonoid od Savage Gear, spasowana z kołowrotkiem Okuma Helio cztery tysiące S. Yy, oznacza to, że ten kołowrotek jest szybki, czyli to jest typowy zestaw rzeczny. Ja używałem go tutaj pod bolenie, doskonale się sprawdza z naszymi riverboartami. Wędka, bym powiedział, że to jest taka praca moderate, z delikatnym, powiedzmy, faścikiem. Także spokojnie na rzece jakąś gumką taką niedużą, idealna wędka pod obrotówki, w zeszłym roku łowiłem na nią na obrotówki, także świetnie się sprawdza, jest bardzo czuła, no doskonale. To jest wędka, która doskonale pracuje pod rybą. Fajnie pracowała mi pod okoniami, tutaj pod boleniami pięknie się gięła. No niestety, niestety muszę powiedzieć, że widocznie musiał być boleń kiepsko zacięty, nie trafił, no straciłem bolenia wyjazdu tutaj. No. No ale tak się dzieje, no słuchajcie, za to kochamy te ryby, że nie zawsze one wyjeżdżają, nie zawsze jest prosto, później takie ryby na, na zawsze zostają w mojej pamięci. Wiadomo, największe ryby zostają w wodzie. Ja już tutaj w głowie mam gdzieś z tyłu, że to mogła być moja życiówka, ale wrócę po nią, wrócę. Słuchajcie, to jest wędka do dwudziestu ośmiu gramów, ale ma długości aż dwieście osiemdziesiąt sześć centymetrów. Także zasięgi w połączeniu z tą plecionką, którą tutaj zastosowałem, to jest zero zero siedem.
Dość ładnie nawinięta plecionka. Zasięgi są niesamowite. Słuchajcie, jak powiem wam, że z wiatrem osiągałem rzuty w około osiemdziesiąt metrów, to się zdziwicie pewnie, ale sprawdźcie to. Zobaczycie, zastosujcie zero zero siedem plecionkę e, pod bolenie. No high tackle, no bo słuchajcie, inne plecionki nie są tak wytrzymałe e, jak ta. Ludzie, którzy na nią łowią, wyciąg-, potrafią wyciągnąć konary z drzew, e, potrafią wyciągnąć jakieś gałęzie. Ja sam łowiłem na tą plecionkę kiedyś dorsze, potrafiłem dublety wyciągać na zero zero siedem. Aczkolwiek minusem tego jest, że wiadomo, to jest cienka plecionka, jest bardziej podatna na przetarcia, czyli jeżeli do, dotkniemy kotwicą, a przy boleniach to się często zdarza, że się nam plącze, musimy brać tutaj to pod uwagę, bo tutaj takie małe przetarcie może nam już spowodować utratę przynęty. To był gigant, kurwa, tyle ci powiem. To była gigantyczna ryba. Ja widziałem,
Ja już myślałem, że będzie trzy, trzy do jednego.
mogła być osiemdziesiąt. Wędki S G dwa w porównaniu do ich poprzednika M P P dwa na pewno są lżejsze, czulsze i delikatnie przyspieszyły.
A ja chciałem podsumować wędki, na które łowiłem więcej, czyli S G cztery. Wędki, które zaskoczyły mnie swoją czułością i lekkością i, i mocą przede wszystkim, które mają
Tak, trzeba powiedzieć, że przy S G cztery one mają jeszcze spory zapas mocy w stosunku do tego, co jest, yy, poka-, opisane na blanku, tak?
napisane na blanku.
A jeśli chcecie uniwersalną wędkę, y, rzeczną z wyższej półki, to polecam Salmonoida. Mordeczki, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i do zobaczenia przy kolejnych materiałach. Elo!
Elo!
Pięknie! A